3, 4. Dawać suba i łapkę w górę! JEDZIEMY DO CZECH. Mamy plecaki, pokażcie plecaki takie.
Ja może lepiej nie będę, bo brzęczy mi coś w plecaku.
No. Jesteśmy bardzo podekscytowane. Jedziemy.
Dzień dobry, jedziemy. Tak, proszę mi nie pokazywać póki co, bo się muszę zaszpachlować.
Na ostatni moment, nie?
O, no, na styk, no.
Naprawdę mamy tak na styk.
No dosłownie mamy 20 niecałych minut. Na razie mnie proszę nie obejmować kamerą.
Nie filmuję, bo jeszcze nie ma make-upu.
Tak, dziękuję bardzo.
Idziemy, idziemy. Szybko. Musimy do informacji iść. Zapytać, z którego peronu jedzie ten pociąg. Tarararara. Lecimy, lecimy szybko. Zapowiada się piękna pogoda. Także jedziemy.
Też to nagram.
Mamy z peronu 7, tak?
Tak.
Czekamy na pociąg, który to jest peron.
Będzie za 10 minut.
Za 10 minut zdążyłyśmy, także jedziemy.
Dokładnie. Ledwo, ledwo.
Pa. Ahoj przygodo.
Ja mam zawsze worki, jak tu wchodzę.
No, ładny ten pociąg, taki nowoczesny. Ciach. O, jedzonko. No. Szukamy naszych miejsc. To idziemy. O, tutaj rowery, ktoś sobie zrobił później przejażdżkę. Siedzimy cichutko w Warsie i grzecznie, bo przed chwilą konduktor powiedział, że nie dojedziemy do Pragi. Włączyłyśmy alarm na cały pociąg. <laughs> Chciał nas wyjebać.
Ale się udało, jeszcze jedną szansę mamy.
Udało się, no nie? Jeszcze mamy jedną szansę.
Tak.
Nie możemy jej zaprzepaścić.
Nie ma palenia.
Nie ma. Ale pogoda jest piękna. Dopisuje nam.
Dziewczyny, jak podróż? Julka?
Super. To szybko leci, tak, jak najbardziej.
Cieszysz się?
Ja jestem głodna, no.
Cały czas.
No zdechnę z głodu w końcu, no.
Non stop chcesz jeść.
Duże brzuchy, non stop głodne, tak?
Ale ja już wolę być najedzona i gruba niż głodna i szczupła, no.
Niż głodna i chuda.
To nie dla mnie.
No, a te ćwiczenia naprawdę są mozolne.
No nie.
Dokładnie.
To co, najpierw gdzie jedziecie? Do Brna?
Tak, do Brna.
Do Brna?
Tam sobie pozwiedzamy chwilę i potem do Pragi wyruszymy.
Pozwiedzać. Mhm.
Dokładnie.
Czyli co, trzeba się przesiąść.
Tak, będziemy musieli się przesiąść, no.
Tak.
Przesiądziemy się i... Podekscytowane?
Jak najbardziej.
Tak, tak, tylko właśnie się pomyliłyśmy. Najpierw będzie Praga, potem będzie Brno.
No.
Tak.
No tak, zaciągniemy.
No, tak się chyba okno otwiera.
Tu. <laughs> To na pewno nas wyrzucą, nie?
W końcu się uda. Pracuję, nie żartuję.
Młoda, tak ci zimno?
Chora jest.
Chora.
Na wolę.
Gdzie jesteśmy? W Ostrawie. To chodź, idziemy tędy.
I co nie wygląda to jakoś zjawiskowo?
Ostrawa. Ale mięśnie bolą, no nie? Nóg. Zakwasy. No, tu zaczyna wszystko lepiej wyglądać, tak. Chodź wiesz na dwór na chwilę.
Idziemy, no.
Jakie ładne trolejbusy.